Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku z Minecrafta, z prawdziwego życia. Jak widzicie, mój level się powiększa. Mam to w dupie. Mam w dupie ten czas. Robię to. Tak. Cały czas tylko czekałem na to, na buraki. Zrobiłem osadnika z buraków. Jednak zabił go później zombie, ale zebrałem przedtem 50 levela. Handlowałem się z tym śmietnikiem. I tak. Zdobyłem takie książeczki. Super. I no. I teraz mamy bardzo duży level. Znaki pewnie i tak nic nie trafimy. Ostrość 4. Warto? No nie wiem. Powolne opadanie, tu nie mam. Dawać, proszę. Módl się. Ja pierdzielę, widzowie, jest! I wiecie, co jest najlepsze? Że idealnie mam. Chyba. Dobra, teraz tylko to się teraz liczy. Kimba jeszcze będę miał. No warto, warto. Ochrona 3, dobrze. Okej, będę już mieć coś takiego lepszego. Uciekam. <laughs> Ej, dobra, tak szczerze. Mamy wreszcie skończone. Czyli, no, git jest już. Już mogę się cieszyć. Ale i tak musimy tam wrócić. Siemka. Mogę sprzedać u siebie? Dzięki. O, widzę, że żelazo się to miało. Dobra. Schodzi ze mnie wszystko. Cyk, cyk. Tak, tutaj potrzebujemy ochronkę. Mamy. Teraz na to zakładamy to. Super. Na to zakładamy to. Tu mam dokładnie wszystko. Mamy ochronka 4. Te buty takie. Pomiń to. Pomiń to. Jeszcze będziemy mieć jeszcze jedną w gratisie. To tutaj mogę dać. Dobra, nie wiem, jaki mam level. Nie mogę przesadzać, dobra. Taki. Czekaj, stop.
Dwa levela, to nie? Okej, to jest 12. Tędy jest 6. Kurde! Aż mi... Dobra, no i to tyle. Mamy! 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 Mamy to. Ej, nie wiedziałem, że serio to się stanie kiedyś. Niby wątpiłem, że to się stanie, ale no... Jednak się stało. I mamy cały prot. A dzisiaj właśnie w tym momencie zaraz będziemy robić jeszcze najazd. Już wiem, jaką mi dać tę miniaturkę. No jazdu. Już mam dosyć tego levela. Został tak. Jarek trzeci ci został. I zawsze, no czasem tak bywa, że jakby nawet może zostać i trzeci. Więc no powiem tak. No. Wow. Ciekawe jak bije. Za to zwiększamy. Jakby mieliśmy zwiększać. Zwiększyłem. To nie wiem, czy to jest moc 5, to jest moc 5, to jest moc 5. Widzowie, a właśnie była. No, nieważne. Co to jest? Za rok? Śpiewać. Nie chcę, ja nic. Ja nie chcę śpiewać. Tam na dole jest. Simba! Ej, nawet mi się nic nie stało. Mam najazd. Złomem. Kurde! Zjeżdżam stąd.
Zmierzam do wioski. Mamy, mamy. Więcej nie można. Jakbyście chcieli wiedzieć nawet roku. Tak, serio nie można. Za jakiś tam czas znowu się to zrobi. Sady. Sad. Ej, ale oni są sad. Ale oni są bad. Sztandar sadników. Nie osadników. Sadników. Nie wiedziałem, że w ogóle tak się to czyta. Daj sobie tutaj sztandar. Dobra, skupienie. Golem, atakuj, atakuj golem. Tam są golem, golem. Golem! Golem powinieneś ich widzieć, golem. Golem! Szybciej, golem! Tam. Wreszcie golem. Pomagam ci, ziomel. Chłop jakieś mutowania dostał. Zabiłem go. Dobra, no spokojnie. Jem. No, bo zaraz będzie dewastator, rozumiecie? Dewastator. Nie wiem, czy jak go sobie dam. Teraz skupienie. Gdzie idzie? Gdzie leci? No halo, halo, szybciej. Tam. Widzę. Dobra. Tak, tak. Wszystko biorę. Tylko nie to. Strzały! O, to ci wypadło. Walę sobie na łeb. Nie, już nie lubię tego levela. Nie, nie słuchałem. Tam są, tam są. Dwóch golemów ich powinno być zaraz. Czy to będzie dewastator? Gdzie oni są? Nie. Oni ich mają? Gdzie oni są? Tam ich widzisz? A. Mówiłem o tym dewastatorze. Kurde, widzowie. Ostatni mob. Został.
Zabijam go. Może będę mieć, może koniec naszej wioski. Przydałoby się pieska, co? Widzowie, będziemy mieć pieska i wy będziecie dawać mu imię. Temu pieskowi. Dobra, to było ciężkie. Zaraz na nich idę. Widzę ich. Nie wiem, w której części będą totemy, ale będzie może jeden stąd. Kurde! Moja myszka pracuje. Fuck, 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 fuck. Tutaj powinni być. Zresztą nie, powinni iść do wioski. Nie wiem, gdzie są. Nie, muszę iść spać jeszcze. No, nie przestanie. No, idź spać. Idź spać. Czekaj. No to nie chce mi się iść bić. Zabiję? Zabiję. Zabiję, zabiję. Trafiłem, widzicie? Widzowie? Ja to jednak mam oko. Dobra. O, ja nie mogę. Dobra, jesteśmy dalej. Teraz chyba będą totemy. Tak, już idzie. Dewastator. Proszę nie użyj, ich jest tam dwóch. Dwóch, widzę dwóch. Bo miało ich być na dwóch. Totem! Totem. Nie używam go. Gdzie są? Gdzie są? Tu są. Zginął? Zabiłem? Jeden został. No, zabijcie ich. No wy tutaj to mieliście. Gdzie on jest? Gdzie odwaliliście? Tam jest! No, ale będę mieć zaraz ciężko. Przez ten 2 TT?
Jest! Już? Co? Już? No, mówiłem, jeden totem tylko. Ale patrzcie, ile mam potek teraz. Ale totem. Ja walę. Totem. Mamy już totem, widzowie. Już. Ty. Nie wiem, który to jest odcinek, bo no, robię odcinek na odcinku, żeby już wiecie, docisnąć do już końca wakacji. No. Napiszcie w komentarzu wakacje. Przypnę wam serduszko. Serio, przypnę. Serio, przypnę. Dobra, nie chowam totemu w ogóle. Serio, już się boję o totem. Chowam tutaj. U mnie będzie on bezpieczny. Tak myślę. Dobra, koniec widzowie, bo dzisiaj był chyba najlepszy dzień mojego życia. Minecraft oczywiście. Normalnie mamy zbrojkę już. Teraz tylko netherite. I będzie już git. Tylko teraz netherite. Oj, tylko teraz. Netherite już będzie trochę cięższy. Tak powiem, serio. Już netherite będzie cięższy. Cięższy. Więc jakby no, będzie źle. No, będzie dobrze. Znaczy, nie będzie aż tak źle chyba. Ale będziemy musieli się przygotować i to bardzo mądrze. Bardzo mądrze. A tak to nara widzowie.